Kolejne fajne słowo onomatopeiczne, czyli dźwiękonaśladowcze. Chrupać. Chrup, chrup, chrup. Co robią Rosjanie? Oni szukają chrustu. Czyli mówią chrustieć. <laughs> Tak jakby chrustu szukali, ale oni uważają, że chrupanie to jest raczej chrustanie. No dobrze. Szwedzi mówią krita. Kojarzy mi się to raczej z jakimś krakaniem, ale tak mówią, niż chrupaniem. No ale dobra, krita. Także jeżeli Szwed kupi sobie chrupki w sklepie, to potem kritor. Niemiec knuspern, to co robi, to knuspert. Holender knappern, knappert, knapperen, knapperen. Co ciekawe, Holendrzy lubią tą końcówkę mieć EN, a Niemcy tylko N. Więc jest knuspern i knapperen, knapperen. To jest też takie typowo, że bardzo często Holendrzy i Niemcy mają identyczne słowo, tylko w niemieckim to jest pampeln, a tu jest pampelen, tak? No, wymyśliłem to słowo, nie wiem, czy ono coś znaczy, pewnie tak. Po angielsku munch. To munch mi się kojarzy bardziej z mlaskaniem, no ale po Francuzi mają dobre, znowu zaczęli się odbijać nam tu na plus w dźwiękonaśladownictwie, mówią croquer, croquer. Nic dziwnego mamy to, prawda? Potem mamy te, co ciekawe, jakoś nikt tego nie skopiował, chociaż taka fajna onomatopeja. Croquer, chociaż mamy przecież croque monsieur, czyli taki francuski sandwich, który jest do taki tost z serkiem, prawda? Croque monsieur. Można kupić to na śniadanie. Hiszpanie mówią crujir przez J. C-R-U-J-I-R, crujir. No ale rzeczywiście brzmi chrupiąco. Natomiast Włosi dają ciała, bo mówią sgranocchiare. Długie, wyciapciane słowo. Nie ma poweru w tym onomatopeicznym słowie. Ja jednak jestem słuchowcem i dla mnie te rzeczy są. Co ciekawe, Japończycy mówią kairu i jest to bardzo blisko do hiszpańskiego crujir, ale raczej jest to przypadek. Przepraszam, oczywiście japoński powinienem przeczytać kajiru. No to już jeszcze bardziej jest daleko, prawda? Kajiru. Nie ma bliskości raczej do żadnego.